Cześć kochani! Dzisiaj zapraszam Was na makabryczny tort halloweenowy. Zapraszam! Zaczynamy od przygotowania pysznego kremu czekoladowego. Jest to najprostszy krem czekoladowy, jaki tylko poznacie. Mam tutaj przygotowany biszkopt czekoladowy i ten biszkopt czekoladowy znajdziecie u mnie na kanale. Przygotujcie go sobie wcześniej. Zaczynamy od podgrzania śmietanki. Standardowo wszystkie składniki znajdziecie w opisie filmu. Tutaj mam przygotowaną gorzką i mleczną czekoladę. To właśnie tą czekoladę będę zalewać śmietanką, więc czekamy, aż tylko się podgrzeje. Śmietanka zaczyna parować i przy bokach zaczynają pojawiać się bąbelki i to jest oznaka tego, że śmietanka jest prawie gotowa. Ja nigdy jej nie zagotowuję tak całkowicie, czekam tylko, aż ona tak na maksa się podgrzeje. I wyłączamy śmietankę i tą gorącą śmietanką zalewamy czekoladę. Czekamy, aż temperatury się wyrównają i będziemy całość mieszać. Tu na patelnię wrzucę sobie już wiśnie. Używam wiśni mrożonych, ponieważ takie teraz aktualnie są, innych nie znajdziecie. Dodaję odrobinę cukru, ponieważ krem będzie dosyć słodki i nie chcę, żeby te wiśnie były też za bardzo słodkie. Wszystko podgrzewamy, a czekoladę możemy już mieszać. Zobaczcie, powstał nam taki piękny ganasz, a ganasz to nic innego jak połączenie śmietany, kremówki i czekolady. Teraz ten ganasz muszę wstawić do lodówki i chłodzimy go, no najlepiej całą noc. Na pewno parę godzin, najlepiej całą noc. Ja, żeby ten proces przyspieszyć, oczywiście wrzucę na chwilę do zamrażalki, ale w lodówce najlepiej całą noc. Wiśnie powinny gotować się około dziesięciu minut. One pięknie puściły sok. Żeby stworzyć ekspresową konfiturę z wiśni, używam pektyny. Pektyna to naturalny składnik występujący w błonach komórkowych roślin. E, bardzo dobrze wiecie, bo bardzo często używam e, pektyny na kanale. Nie ma tu żelatyny, więc jest wegańska, wegetariańska i w ogóle super fajna i bardzo szybko powoduje tężenie owoców. Więc dodajemy do wiśni i razem z tą pektyną musimy całość zagotować. Gotujemy około dwóch minut jeszcze z tą pektyną i możemy odstawić z ognia. Pięknie nam wszystko tutaj zżeluje. Chodziło mi o to, żeby wykorzystać te wiśnie koniecznie w torcie halloweenowym, bo zobaczcie, one mają kolor jak krew, ok? Więc jak przekroicie tort, to te wiśnie będą wyciekać tam z tego kremu i będzie bardzo halloweenowo. Konfiturę odstawiam do wystudzenia.
Do nasączenia tortu będę używała nalewki wiśniowej połączonej z wodą. Tu jest proporcja jeden do jednego, czyli połowa nalewki i połowa wody, żeby miało niezłe kopnięcie przez, przed imprezą halloweenową, nie? Tutaj wcześniej mam przygotowane takie urocze i przesłodkie czaszki z masy cukrowej. Jak je zrobiłam? E, wiecie, że na kanale pojawił się film na babeczki, e, babeczki halloweenowe i używałam w tym filmie właśnie takich foremek silikonowych do masy cukrowej. Po prostu trzeba je wypełnić masą cukrową i zrobić taką ilość czaszek, jaka tutaj jest. W rękawie cukierniczym mam przygotowaną masę maślaną. Masę maślaną bardzo dobrze znacie, ponieważ jest tutaj i możecie ją przygotować również wcześniej. Pamiętajcie, żeby nie chować jej do lodówki, tylko używamy takiej świeżo zrobionej, która jest w temperaturze pokojowej. Więc wszystkie składowe mamy prawie gotowe, został nam do ubicia krem i będziemy składać tort. Krem już się schłodził, przekładam go do misy miksera. Zobaczcie, jaki jest gęsty, ale jest ekstra i jest turbo pyszny. Do kremu dodaję również mascarpone. Ja lubię, jak te kremy w tortach są bardzo, bardzo stabilne i mascarpone właśnie wpływa na tą stabilność. Poza tym krem jest pyszniejszy, tłustszy, bardziej kaloryczny, ekstra. I teraz uwaga! Ten krem ubija się naprawdę bardzo szybko. Po schłodzeniu ten ganasz jest bardzo łatwo zważyć, więc ja tu będę kontrolować i czuwać. Chyba już. To jest krem idealny do przełożenia tortu i jest... Pachnie wyśmienicie, nie będę próbować, no bo będę znowu tutaj wsadzać. Krem gotowy, biszkopty gotowe, nasączenie mamy, krem maślany jest, czachy są, jeszcze konfitura. Już jestem! Mam wszystkie składowe gotowe, czas na składanie tortu, czyli moją ulubioną część. Oczywiście wszystkie torty składam w rancie, dlatego że tort wychodzi idealnie równy i idealnie się w takim rancie chłodzi. Zaczynamy. Kładę pierwszy blat, nasączam dyspenserem cały biszkopcik, dosyć solidnie. Ja lubię, jak jest wilgotny biszkopt. Wykładam naszą żelko konfiturę. Staram się wykładać konfiturę tak, aby ona nie dotykała całkowicie boków biszkoptu, bo później możecie mieć problem z otynkowaniem tortu, więc dobrze by było, żeby ona była tutaj o na środku. Teraz tort już muszę zapiąć w rancie i robię to dosyć ciasno. Dobra, wykładamy krem. Tego kremu tak solidnie. Ja zazwyczaj wykładam tyle kremu, ile mniej więcej szerokości biszkoptu albo nawet trochę więcej. Możecie się posłużyć oczywiście workiem cukierniczym, ale szpatułką też sobie poradzicie.
Czas na drugą warstwę biszkoptu. Drugą warstwę biszkoptu dosyć mocno dociskam, tak żeby krem idealnie stykał się z biszkoptem. I składając tort w rancie, nie macie ryzyka, że ten krem wypłynie, więc spokojnie podociskajcie. I znowu nasączenie, frużelina, znaczy frużelina, nie znoszę tego określenia, konfiturożelka i krem czekoladowy i ostatnia warstwa biszkoptu. Lecimy! Tort chłodzi się z kremami u mnie standardowo całą noc. Dopiero następnego dnia go dekoruję, ozdabiam i tak dalej. Dopiero wtedy tort cudownie przechodzi smakami, e, i jest tak naprawdę bardzo, bardzo wilgotny. Łapie wilgoć z kremów, z wiśni i z tego nasączenia. Wtedy jest najlepszy. Ale ja tu trochę muszę przyspieszyć, więc szybko, pyk, pyk, tort do zamrażalki i lecimy i za chwilę wracam. Tort schłodzony, trzeba go teraz usunąć z rantu. Fantastico! Możemy teraz krem obkładać masą maślaną, więc z rękawa cukierniczego odcinam końcówkę i tynkujemy. A tynkować wiecie jak? Bo na kanale jest osobny filmik o tynkowaniu. Lecimy! Pierwsza warstwa była po chłodzeniu, teraz druga cieniutka warstwa. Wygładzamy ostateczny kształt naszego tortu. Dokładamy jeszcze gdzieniegdzie, tam gdzie mamy ubytki. W międzyczasie przygotowałam sobie ala sztuczną krew, czyli drip. Robiłam go we wcześniejszym torcie halloweenowym i pewnie gdzieś tutaj u góry będzie link, ale to nic innego jak połączenie białej czekolady i śmietanki trzydziestki w proporcji trzy do jednego. Czyli trzy porcje czekolady do jednej porcji śmietanki. Dajmy na to dziewięćdziesiąt gramów białej czekolady do trzydziestu gramów śmietanki. Dodałam tutaj odrobinę czerwonego barwnika oraz bardzo małą ilość niebieskiego, żeby ten kolor nie był taki bardzo, bardzo, e, czerwony, tylko był właśnie taki krwisty. I wszystkie dekoracje mamy gotowe, bo te czaszki z tą krwią To będzie to. I właśnie taki drip sobie też przygotujcie. Tort schłodzony, czas na ostateczne, straszne dekorowanie, którego się nie mogłam doczekać najbardziej. Bo e, dekorować lubię najbardziej, a te czaszki, ta krew, ten czerwony podkład. Dobra, róbmy to. Nie mam na co czekać. Ten stos jest za... Boże, dlaczego mi nikt takiego halloweenowego tortu nie zrobił, ja się pytam. Zobaczcie. Nie? To czas na ostatni szlif. I tutaj profesjonalne. O kurde, nie da się otworzyć. Strzykawka, będę prawdziwą pielęgniarką. Będę pobierać krew czekoladową z mojej miseczki. I teraz clue jest takie, żeby z każdego oka tej czaszki wypływała krew. Wiecie co? Czasem fajnie nagrać dla Was takie trudniejsze odcinki. Tort skończony wygląda odjazdowo. Ja się jaram, wszyscy na planie się jarają, nie mogą uwierzyć własnym oczom. <laughs> Mam nadzieję, że Wam też się spodobał. Wysyłajcie mi koniecznie zdjęcia, czy się zainspirowaliście tym totalnie mrocznym, krwistym, halloweenowym tortem. Łapkujcie, subujcie, wpadajcie na Instagrama i do zobaczenia przy kolejnych tak fantastycznych odcinkach. Cześć! A jeśli szukacie więcej halloweenowych inspiracji, to znajdziecie je tutaj.